Siemanko, witam w moim pokoju. Dzisiaj zaprezentuję Wam moje stanowisko. Wygląda ono tak. Jest tutaj bardzo sporo różnych dziwnych rzeczy. Jest tutaj moja piękna tapeta. Jest tutaj moja klawiatura. Jest tutaj mój mikrofon. Jak widzicie, są też moje słuchawki, co jest bardzo dziwne, nie? Nikt się nie spodziewał, że na klawiaturze będę... Co? Na stole będę miał też myszkę i będę miał podkładkę. I tu są moje okulary, w których mnie zobaczycie. Yy, tu mam herbatę. Herbata jest marki Herbatarium. Yy, tu mam wodę marki Kran. Yy, tutaj widzicie, mam czapeczkę. Czapeczka N Y. Jest to najlepsza czapeczka. Tu widzicie mój komputer i jego kozacki stojak. Ma on aż tysiąc tysięcy kabli. E, są, e, obudowa się ładnie świeci. Mogę zaprezentować, e, jak tego się używa. E, to? Nie. To? Nie. A to? No. Mamy tutaj ponad... Co, co, co? Mam tutaj ładną obudowę. dziesięć na dziesięć. Zostawiam lajka. Wygląda nawet zacnie. Myślę, że yy, nadaje się ona do wszystkiego. Można tutaj na przykład schować nielegalne pie-, co? Nie, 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 nie. Yy, mamy tutaj też yy, monitor BenQ Zowie X L dwa jeden cztery cztery. Mamy wibrację w moim telefonie. Ktoś do mnie pisze, proszę sobie iść. Yy, mam tutaj zapiekankę, bo zaraz będę ją wsuwał. Mam tutaj krem na brzydki ryj. Proszę mi nie przeszkadzać w nagrywaniu. Mamy tutaj, yy, no, te oczy nie mogą kłamać. Mamy tutaj wszystkie gry, jakie mam. Proszę bardzo, oto wszystkie gry, jakie mam. Nigdzie więcej ich nie, nie zobaczycie, totalnie. Nigdy na streamie ich nie widzieliście. Tutaj klawiatura nazywa się y, Genesis y, y, R G B chyba, coś. Rival trzy, myszka, podkładka, znaczy pod myszkę. Y, y, nazywa się Join the Game. Myślę, że jest bardzo dobra. Y, mamy tutaj lampkę, która mnie czasami oświetla na streamkach. Y, ona działa tak, patrzcie, klap, klap. No i się zaświeciła, jest fajnie. A więc yy, tak, mam tutaj jeszcze fotel Diablo X Fighter. Nie wiem, gdzie mam poduszkę od niego, chyba pod łóżkiem. Yy, tutaj mam ścianę białą, bo musi być biała. Tu widać ścianę, jest bardzo piękna.
Tutaj są smugi. Tutaj mamy nóżki od stołu. Nóżki od stołu też są czarne. Aczkolwiek blat jest biały, tu muszę zaznaczyć. Mamy tutaj coś, co się kręci. Można sobie tak, nie wiem, coś zrobić z tym. Mamy czapeczkę, to już mówiłem. Mamy spinacz do włosów PogChamp. Mamy router. Router czasami był zalany, czasami nie. Mamy kamerkę internetową. Kamerka jest najlepszą częścią tego zestawienia. Kamerka ta obsługuje H D Trust Webcam. Myślę, że to jest moje całe stanowisko. Tu mamy jeszcze deski prawdziwe. To jest taka powłoka, którą zakrywam komputer. No i, i tu jest stojak potężny. A więc tak, mam nadzieję, że moje stanowisko się Wam podoba. Tu, a jeszcze monitor świetny, piękny L G, nie wiem, sześćdziesiąt herców, ten ma sto czterdzieści cztery, ten widzi w trzy D mnie, a ten mnie widzi tylko w H D. Więc tak, ale dobrze. Na tym mogę zakończyć. Dziękuję Wam bardzo, widzimy się na streamku. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie coś po sobie, zostawcie komentarz. Trzymajcie się i do następnego odcinka, w którym zrecenzujemy sobie coś innego, zobaczymy. Dzień dobry, trzymajcie się i do następnego odcineczka. Dobranoc.